Witajcie w kolejnym odcinku Czułych Czytanek w drodze. Dzisiaj bajka Gołąb złodziejem. Posłuchajcie i zostańcie z nami do końca. Była raz królewna z takim pięknym warkoczem, że nie chciała fryzjera i czesała się zawsze sama. Pewnego dnia, czesząc się, zostawiła grzebień na parapecie. Na parapecie usiadł gołąb. Chwycił dziobem grzebień i poleciał. Stój! Stój! Gołąb porwał mi grzebień! Zawołała królewna, ale gołąb był już daleko. Nazajutrz, kiedy królewna znowu czesała się w oknie, gołąb wrócił. Porwał wstążkę i uciekł. Trzeciego dnia, kiedy skończywszy się czesać, miała jeszcze chustkę zarzuconą na ramiona, gołąb chwycił chustkę i odleciał. Tym razem rozgniewana dziewczyna wzięła jedwabną drabinkę, zeszła po niej na dół i pobiegła za gołębiem. Gołąb zaś, zamiast uciec, jak czynią wszystkie gołębie, czekał, by się do niego zbliżyła. Potem ulatywał i siadał trochę dalej. Dziewczyna wpadała w coraz większy gniew. Gołąb, odlatując, zapuścił się w las, a królewna za nim. W głębi lasu była samotna chatka. Gołąb do niej wleciał. Drzwi były otwarte, a w środku królewna zobaczyła pięknego młodzieńca. Czy nie widziałeś wlatującego gołębia z chustką w dziobie? Spytała go. Widziałem, odpowiedział młodzieniec. To ja jestem tym gołębiem. Ty? Tak. Jak to? Zaczarowały mnie wróżki i nie mogę wyjść stąd w postaci ludzkiej. Póki ty nie posiedzisz w oknie tej chatki, na słońcu i pod gwiazdami przez jeden rok, jeden miesiąc i jeden dzień, z oczyma utkwionymi w tę górę naprzeciw, gdzie ja będę latał w postaci gołębia. Królewna, nie zastanawiając się nawet, usiadła w oknie. Gołąb poleciał i usiadł na górze. Minął dzień, dwa, trzy. Królewna siedziała wciąż nieruchomo, zapatrzona w górę. Minęły tygodnie, a królewna siedziała pod słońcem, księżycem i gwiazdami, ciągle nieruchoma, jak gdyby była z drzewa. I powoli robiła się smagła, coraz smaglejsza, aż zrobiła się czarna jak smoła. Tak minął jeden rok, jeden miesiąc i jeden dzień, i gołąb zamienił się z powrotem w człowieka i zszedł z góry.
Gdy tylko ujrzał, że królewna zrobiła się taka czarna, wykrzyknął. Fe, jaka brzydka jesteś! Jak ci nie wstyd pokazywać się ludziom, kiedy tak zbrzydłaś przez miłość do mężczyzny. Idź precz! Biednej dziewczynie wydało się, że kona z bólu. Poszła sobie, a kiedy była w polu i zanosiła się od płaczu, spotkały ją trzy wróżki. Co ci jest? A ona płacząc opowiedziała im wszystko. Nie martw się, powiedziały jej wróżki. Zawsze taka nie będziesz. Najstarsza wróżka przesunęła dłonią po jej twarzy i dziewczyna zrobiła się znów piękna, nawet jeszcze piękniejsza niż przedtem, piękna jak słońce. Druga wróżka dała jej cesarską suknię, a najmłodsza kosz klejnotów. Teraz, powiedziały wróżki, pójdziemy z tobą i będziemy udawać, że jesteśmy twoimi służebnicami. Ruszyły w drogę i doszły do miasta, gdzie królem był ów młodzieniec. Wróżki w okamgnieniu kazały wznieść naprzeciw pałacu królewskiego pałac stokroć piękniejszy. Król wygląda, widzi ten dziw i zdaje mu się, że śni. W jednym oknie stała dziewczyna, która wydała mu się cesarzówną i zaczął do niej strzelać oczami. Jeśli zacznie się umizgać, zachęć go, powiedziały jej wróżki. Król patrzy dzisiaj, mruga nazajutrz. W końcu pyta ją, czy by go nie odwiedziła. Królewna z początku raz czy dwa razy odpowiedziała, że nie, ale w końcu mówi: dobrze, najjaśniejszy panie, lecz jeśli chcesz, żebym cię odwiedziła, to musisz kazać zrobić most od mojego balkonu do twojego z kobiercem z płatków różanych grubości dwóch pieni. Król nawet jej nie dał dokończyć. Rozkazał, by zbudowano most. Setki kobiet zaczęło rwać róże, skubać płatki, całe wory, góry. Nikt nigdy czegoś takiego nie widział. Gdy most z płatkami różanymi był gotów, wróżki rzekły królewnie: ubierz się jak wielka cesarzówna, a my będziemy iść za tobą jako twoje damy dworu. Gdy będziesz w połowie mostu, udaj, że ukuł cię kolec, a resztę zostaw nam. Królewna zaczęła kroczyć po płatkach różanych, ubrana w różową suknię cesarzówny.
Król z wielką niecierpliwością czekał na nią po drugiej stronie, ale z rozkazu cesarzówny nie mógł stąpnąć nogą na most. Doszedłszy do połowy mostu, królewna krzyknęła: Ach, ukłuł mnie kolec! I udała, że mdleje. Wróżki podniosły ją i zabrały z powrotem do pałacu. Król chciał pobiec jej na pomoc, ale wzbraniał mu tego rozkaz, więc pozostał po drugiej stronie, gryząc palce. Damy wzięły ją omdlałą na ręce i odniosły do pałacu. Król rwał sobie włosy z głowy. Wróżki podniosły ją i zabrały z powrotem do pałacu. Król chciał pobiec jej na pomoc, ale wzbraniał mu tego rozkaz, więc pozostał po drugiej stronie. Zaczął słać do niej sługi za sługami, ale nie mógł jej zobaczyć ani przejść przez most i z rozpaczy bił głową o ścianę. W końcu położył się chory do łóżka i dalej słał posłów, by pytali, jak się cesarzówna miewa. W końcu kazał ją prosić, by mu pozwoliła przyjść do siebie, bo chce prosić ją o rękę. Powiedzcie mu, odpowiedziała królewna, że zbliżę się do niego tylko wtedy, kiedy ujrzę go martwego. Gdy król, który stracił już głowę, usłyszał tę odpowiedź, kazał przygotować mary, ustawić wokół nich gromnicę i udając, że jest martwy, kazał się ponieść pod okna cesarzówny. Wyjrzyj, miłościwa pani, powiedzieli jej. Na dole jest nasz zmarły król. Dziewczyna wyszła na balkon i rzekła: Fe, co za gęba! Taka ci się zrobiła przez miłość do kobiety? Król, usłyszawszy te słowa, przypomniał sobie, co powiedział owej dobrej dziewczynie, czarnej jak smoła. I w tej chwili przyszło mu do głowy, że była podobna do tej przepięknej cesarzówny, w której się zakochał. I naraz zrozumiał, że jest to jedna i ta sama osoba. Wyobraźcie sobie jego rozpacz. Udawał martwego, a omal nie stał się martwy naprawdę. Ale przyszły trzy damy dworu i powiedziały mu, że ich pani go oczekuje. Król wszedł i poprosił o przebaczenie. Otworzono kaplicę królewską i natychmiast wzięli ślub. Król chciał, żeby trzy wróżki pozostały z nimi, ale one pożegnały się pięknie i odeszły.
Do dzisiejszej inscenizacji będziemy potrzebowali maski. Takie najprostsze maski teatralne będziecie mogli wykonać sami w domu. Możecie na grubszym kartoniku wykonać rysunek takiej maski albo posiłkować się, tak jak we wcześniejszych formach, szablonem z internetu. Maskę wycinamy z kartonika. Pamiętajcie, żeby przy wycinaniu zostawić dwie wypustki po bokach na gumkę. Maska jest prawie wycięta. Prawie, bo potrzebujemy też otworu na oczy. Bierzemy jakieś ostre narzędzie lub nożyczki, robimy dziurkę w jednym i drugim oczodole i wycinamy. Pamiętajcie, żeby taką maskę przyozdobić. Możecie ją pokolorować, możecie wydrukować już w kolorze, ale ważne są też wszystkie dodatkowe elementy, które do niej dodacie. Możecie dodać sztuczne futerka, sztuczne kamyki, wykorzystać brokat, wszystko, co nada jej takiego niepowtarzalnego charakteru i będzie wspaniale odbijało się w teatralnym świetle. Jeszcze jedną rzecz, którą musimy zrobić, to w tych wypustkach, które prosiłam, żebyście zostawili, wycinając maskę, robimy dziury. Następnie będziemy potrzebowali gumkę. Ucinamy. Pamiętajcie, żeby uprzednio zmierzyć swoją głowę i sprawdzić, czy nie będzie albo za krótka, albo za długa. Przeciągamy gumkę przez dziurki. Robimy supełek i maska gotowa. Mamy tutaj gotowe maski do naszej bajki. Pamiętajcie, że maska powinna mieć minę odpowiednią dla charakteru postaci. Jest to tak zwany grymas maski. Jeżeli postać to zły charakter, to możemy wybrać grymas, który będzie odpowiadał jej niezbyt miłemu charakterowi. Jeżeli to będzie jakaś piękna, miła postać, to pamiętajmy, żeby pozostawić ją w takim właśnie charakterze. Rozróżniamy też dwa rodzaje masek. Mamy tutaj półmaskę i całą maskę. Cała maska zasłania całą twarz, pozostawiając tylko oczy, natomiast półmaska zakrywa nam górną część twarzy, pozostawiając nos i usta do naszej dyspozycji.